Justyno, dwójka krajowa i trójka to dwie najniebezpieczniejsze drogi w naszym województwie. Dlaczego?
Najniebezpieczniejsze to za dużo powiedziane, ale warto tutaj zaznaczyć, że te dwie drogi krajowe to główne szlaki komunikacyjne w naszym województwie i właśnie na tych dwóch drogach, na krajowej dwójce i na krajowej trójce dochodzi do wielu wypadków, niestety ze skutkiem śmiertelnym. Jeśli chodzi o samą akcję Bezpieczna Krajówka, to tą akcję przeprowadzamy raz w miesiącu, natomiast kilka razy w tygodniu są przeprowadzane inne akcje, między innymi alkohol i narkotyki, działania prędkość, pasy, bus czy po prostu trzeźwy poranek. Te działania regularnie są przeprowadzane i, i właśnie ze względu na tych drogach krajowych numer dwa i numer trzy, gdzie jest najwięcej, to prawda, tutaj najczęściej dochodzi do tych wypadków, właśnie po to, żeby zadbać o bezpieczeństwo podróżujących. Apelujemy do wszystkich kierowców, którzy poruszają się tą drogą, o zachowanie szczególnej ostrożności, o to, żeby mieli oczy szeroko otwarte i nie jechali po prostu zbyt szybko, żeby wszyscy szczęśliwie dojechali do celu.